Witam serdecznie, Radosław Kornacki, Projektory.pro. W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam dwie nowości skierowane do kina domowego. Będzie to model HD27E oraz HD144X. Do tej pory mogliście widzieć u nas wcześniejsze modele, bardzo udane HD142X i HD27. Te modele to po prostu kontynuacja serii, czyli projektory Full HD poniżej 3000 zł skierowane stricte do domu. W międzyczasie przyjrzymy się gabarytom. Przed sobą mamy Optomę GT5500+, czyli Optoma ultra krótkiego rzutu. Gabarytowo na pewno nie jest to sprzęt przenośny, czyli tak jak aktualne nowości, niezbyt nadaje się do transportowania do znajomych. Mamy Optomę HD29 Derby, czyli gabarytowo mniej więcej ten sam sprzęt co aktualne nowości. Waga poniżej 3 kg. Jeżeli oglądacie dużo filmów, materiałów DVD albo dekoder, procesor Derby w projektorach Optoma na pewno sprawdzi się w Waszym zastosowaniu. Do dyspozycji mamy oczywiście Optoma WHD200, czyli rozwiązanie na Wasze problemy. Jeżeli nie możecie przeciągnąć długiego kabla HDMI, system bezprzewodowy oparty na nadajniku i odbiorniku sprawdzi się w Waszych domach. Dodatkowo, jeżeli jesteście fanami 3D, mimo że jest to technologia wychodząca z telewizorów, przydadzą Wam się okulary 3D. Projektory Optoma mają możliwość działania na DLP Link, czyli okulary na podczerwień. Każde uniwersalne będą pasowały, natomiast najlepsza jakość oczywiście na okularach ZD302 od Optoma, a najlepiej, jeżeli możecie sobie na to pozwolić, to okulary 3D na fale radiowe. Do dyspozycji mamy właśnie ZF2300. Do działania potrzebna jest przynajmniej jedna wersja z emiterem, tak zwany starter kit, z czego emiter podpinany jest do projektora. Jeżeli dysponujecie nieco większym budżetem, warto będzie zainwestować w projektor Ultra HD 4K, czyli najtańszy aktualnie model 4K UHD 550X. Świeżo po obniżce, jeszcze niedawno kosztował 9,5 tysiąca złotych brutto, aktualnie poniżej 6,5 tysiąca złotych. Za mną, za moimi plecami jest Optoma HD39 Derby, czyli mały projektor z dużym zoomem optycznym i oczywiście z procesorem Derby na pokładzie. Projektory Optoma HD27E oraz HD144X. Zobaczmy, co producent dołożył do pudełka.
Rozpakowane mamy dwa projektory, biały oraz czarny. Biała Optoma HD27E. W zestawie mamy kabel zasilający, pilot, jednostkę główną, czyli projektor, komplet instrukcji oraz baterię do pilota. W Optomie HD144X w kolorze czarnym mamy dokładnie to samo. Zauważcie, że oba projektory mają różne kolory pilotów. Ciekawostka. Nowe projektory Optoma zmieniły obudowę. Po mojej lewej stronie jest Optoma HD27, czyli starszy model bardzo udany. Po mojej prawej stronie Optoma HD27E, model, który będziemy dzisiaj Wam pokazywać. Projektory Optoma HD144X i HD27E pracują o 1 dB ciszej. Niestety poszło to kosztem wielkości obudowy. Jest nieco większa, ale zapewnia za to lepsze chłodzenie. Oba projektory mają dokładnie tej samej wielkości gabaryty. Różnią się dosłownie wizualnie tylko i wyłącznie kolorem obudowy. Zróbmy przegląd, czyli z czego składa się ten projektor. Projektor HD27E. Z przodu mamy obiektyw, przy obiektywie mamy pokaźne pokrętło od ustawiania ostrości. Z góry obudowy mamy to, co najważniejsze, czyli obok ustawienia ostrości potrzebujemy jeszcze dobrać wielkość obrazu. Wielkość obrazu regulujemy pokrętłem z góry obudowy. Mamy dostęp do przycisków do poruszania się po menu z tyłu. Wielu Was ciekawi, jakie mamy do dyspozycji złącza. A tutaj nic się nie zmienia już od wielu modeli wstecz. Podstawowe projektory Optoma mają to, co najważniejsze, czyli dwa złącza HDMI, wyjście mini jack, czyli żeby podłączyć na przykład słuchawki albo zestaw głośników stereofonicznych. Do dyspozycji mamy również wyjście wyzwalacza 12V. Oznacza to, że możemy zrobić prostą automatykę, czyli po włączeniu, wyłączeniu projektora, żeby nam się rozwijał lub zwijał ekran, w zależności od tego, czy go uruchamiamy, czy wyłączamy. Dodatkowo wejście 3D Sync, czyli do podłączenia zewnętrznego emitera pod okulary na fale radiowe ZF2300. Złącze do podłączenia kabla zasilającego. Wyjście USB do zasilania np. Chromecasta lub innego multimedialnego mini komputerka, który może napełnić funkcję Smart. Jedno z wejść HDMI zgodne jest ze standardem MHL. Oznacza to, że za pośrednictwem jednego kabla możemy przekazywać treść z urządzeń mobilnych. Piloty dołączone do projektorów mają funkcję podświetlenia. Optoma HD144X, przegląd menu. Po włączeniu projektora pojawia się możliwość wyboru języka. My ten proces ominęliśmy, wybraliśmy język polski i instalację stolikową. Projektor automatycznie wykrywa podłączone źródło. Podłączoną mamy konsolę PlayStation 4, ale wróćmy do przeglądu menu. W pierwszej zakładce mamy zakładkę ekran.
I pierwsze menu, ustawienia obrazu. Mamy kilka predefiniowanych trybów. Do oglądania filmów polecany jest tryb kino. Jeżeli komuś będą przeszkadzały nasycenia kolorów i tym podobnych, może wybrać tryb referencyjny. Teoretycznie w tym trybie kolory są najbardziej zbliżone do tego, co mamy w studiu reżyserskim. W trybie użytkownika możecie przypisać i zapisać swoje ulubione ustawienia, które będziemy teraz opisywać. Dodatkowo Optoma HD27E oraz HD144X zgodne są z trybami profesjonalnej kalibracji ISF. Oznacza to, że po zainstalowaniu projektora w miejscu docelowym możecie zatrudnić kalibratora, który przypisze Wam możliwie najlepsze tryby obrazu pod oglądanie w dzień i w nocy. Na potrzeby filmu użyjemy tryb kino. Następnie kolor ściany. Jeżeli wyświetlacie obraz niekoniecznie na białym czy szarym materiale, to kolor ściany umożliwia Wam dostosowanie kolorów pod to, na czym wyświetlacie. Więc jeśli ściana Wasza będzie żółta albo jakiś inny kolor, typ zielony, no to projektor mądrze będzie dopasowywać zmianę kolorów. Wyłączamy tą funkcję, wracamy do menu. Jasność, kontrast, ostrość, czyli podstawowe parametry, które możemy zmienić. Kontrast zmieni nam nasycenie kolorów między białym a czarnym. Następnie kolor, odcień są zablokowane, nic tutaj nie możemy zmienić. Gamma. W trybie gamma mamy kilka trybów do wyboru. Jak widzicie, obraz mocno reaguje na zmiany, które tutaj wybieramy. Pozostaniemy w gamie pod tytułem film. Ustawienia kolorów. Brilliant Color jest to jedna z głównych cech, jedna z głównych funkcji od Optoma, która zapewnia nam możliwie bardziej nasycone kolory. Warto niezbyt tutaj przesadzać, tak żebyśmy nie mieli zbyt podkoloryzowanego obrazu, natomiast ta funkcja bardzo dużo wnosi, także polecamy używania tej funkcji, ale mądrze. Temperatura koloru. Oczywiście, tak jak wspomniałem, projektor nadaje się do profesjonalnej kalibracji, także na oko nie będziecie w 100% ustawić wszystkiego tak, żeby to wyglądało naturalnie, natomiast pamiętajcie, projektory kupujecie dla siebie, Wam to wszystko ma sprawiać frajdę i to w tym projektorze, w jednym i drugim od Optoma macie bardzo duże możliwości dostosowywania kolorów. Właściwie każda pochodna jest tutaj do wyregulowania. Ustawienia RGB, możecie tutaj zmienić nasycenie zieleni, niebieskiego, czerwieni. Także jeżeli macie jakieś płyty pod kalibrację i chcielibyście spróbować własnych sił, macie tutaj czym się popisać. Przestrzeń barw automatycznie wybrane na auto, natomiast możecie tutaj dostosować jeszcze te ustawienia. Pozostawiamy na auto.
Funkcja Dynamic Black jest to kolejna z bardzo ważnych funkcji od Optoma. Umożliwia ona kontrolowanie pracy lampy. Jeżeli w danym momencie projektor ma wyświetlić dużo czarnego obrazu, projektor będzie jakby kontrolować tą pracę lampy, czyli nie będzie świecić w danym momencie maksymalnie jasno, tylko po prostu ograniczy tą moc do niezbędnego minimum, tak żeby ta czerń, dana biel była po prostu najlepsza, jaka się da w danej chwili. To tyle, jeżeli z tych ustawień od obrazu. Następnie w tym głównym menu od ekranu możemy zmienić ulepszenia do grania. To funkcja, która powoduje to, że wyłączona jest część funkcji typu Dynamic Black i tym podobne, tak aby zmniejszyć nam input lag. Oznacza to, że jeżeli jesteście profesjonalnymi graczami, możecie wykorzystać tą funkcję, aby zmniejszyć czas reakcji projektora. Funkcje 3D. Tak jak wspomnieliśmy, projektor kompatybilny z materiałami 3D. Po podłączeniu odpowiedniego źródła możecie tutaj zmienić kilka ustawień. Proporcje obrazu. Projektor pracuje standardowo w formacie 16:9. Jest to projektor Full HD. Oznacza to, że powinniśmy tutaj zadbać o to, aby materiały były możliwie najwyższej jakości. Wtedy ten obraz będzie rewelacyjny. Natomiast jeżeli uruchomicie tutaj materiały w formacie 4:3, projektor też to obsłuży, obraz zostanie odpowiednio sformatowany, natomiast fizycznie dookoła tego obrazu będą wyświetlane czarne piksele. Te czarne piksele, mimo tych budżetowych projektorów, będą naprawdę na rewelacyjnym poziomie. Maska krawędzi. To jest fajna funkcja w momencie, jeżeli najechaliście podczas instalacji projektora, najechaliście obrazem na przykład na czarne obramowanie, możecie tutaj po prostu jakby wyłączyć część wyświetlanego obrazu. Znacznie ułatwia to montaż. Dodatkowo powiększ. Jest to funkcja od cyfrowego zmniejszenia, zwiększenia obrazu. Myślę, że nie powinniśmy tutaj za bardzo kombinować, natomiast dobrze wiedzieć, że chociaż cyfrowo możemy sobie tutaj ten obraz zmniejszyć, jeżeli w trakcie oglądania z jakiegoś powodu będziemy musieli zmniejszyć dystans. Jeżeli projektor jest podwieszony, no nie musimy jakby zmieniać jego położenia. A dostęp do pokręteł od zoomu, czyli od powiększenia, zwiększenia i od ostrości są jednak wtedy ciężko dostępne. Przesunięcie obrazu. Ponownie cyfrowa funkcja, która umożliwi nam jakby dostosowanie wyświetlanego obrazu na odpowiednim miejscu na ekranie. Fajna rzecz, nie ma tego u konkurencji. Trapez, jeżeli projektor będzie pracował w pozycji pochylonej, no to możemy sobie tutaj spokojnie cyfrowo ten efekt trapezu zmniejszyć. Zakres jest całkiem spory, ale klasycznie. Jeżeli macie możliwość, nie podwieszajcie, nie ustawiajcie projektorów pod kątem. Jeżeli nie korzystamy z funkcji Keystone, korzystamy wtedy z najwyższej jakości obrazu, jaką ma do dyspozycji projektor. Kolejna zakładka od głośników. Sam projektor ma głośnik 10W. Jeżeli nie macie zewnętrznych głośników, mogą się sprawdzić. Zalecamy jednak podłączenie jakiegoś zestawu minimum 5.1. Następnie ustawienia od ustawień. Możemy tutaj zmienić tryb wyświetlania obrazu. Do dyspozycji mamy standardowe położenie stolikowe, podwieszenie sufitowe, wyświetlanie z tyłu ekranu, co już jest bardzo rzadko spotykane, ale dobrze wiedzieć, że możemy ustawić ten projektor chociażby w sklepie za witryną, no i wyświetlać obraz na ekranie do tylnej projekcji. Ustawienia lampy. Możemy skasować licznik lampy, ustawienia filtra. Czy filtr jest zainstalowany? No teraz zacznie się burza, bo projektory dlp mają zamknięty układ. Tak mają, natomiast w pewnych regionach powietrze jest mocno zanieczyszczone i według instrukcji są egzemplarze, które mogą mieć filtr i ten filtr należy zmieniać wtedy co 3 miesiące. W Polsce mimo wysokiego stężenia smogu nie musimy się tym martwić. Ustawienia zasilacza. Projektor ma kilka trybów automatycznego wyłączania. Szybki restart to jest jedna z fajniejszych rzeczy, którą mamy w tym projektorze. Jeżeli z jakiegoś powodu, czy to będzie skok napięcia, czy przypadkiem wyłączymy projektor, szybki restart umożliwia nam w ciągu 10 sekund, tudzież 100, to jest do doczytania w instrukcji, uruchomić projektor bez schładzania lampy. Jeżeli ta funkcja będzie wyłączona, no to po kilkunastu sekundach projektor po prostu zacznie chłodzić lampę, wejdzie na wysokie obroty. USB Power, czyli ustawienia zasilania z wyjścia USB. Dodatkowo kilka ustawień od włączania. Projektor możemy zaprogramować tak, żeby uruchamiał nam się w momencie, kiedy dostanie zasilanie na kablu, albo jeżeli dostanie sygnał przez port HDMI. Ustawienia HDMI Link, czyli wracamy do tego, co wcześniej omawiałem. Projektor możemy sparować sobie na przykład z kinem domowym, z DVD, z Blu-rayem, czyli w momencie, kiedy włączymy na przykład sobie jeden z odtwarzaczy, żeby uruchamiał nam się projektor. Tych możliwości jest naprawdę sporo. Wzorzec testowy. To też funkcja bardzo często pomijana przez innych producentów. Tutaj brawa dla Optoma. Możemy wyświetlić sobie siatkę testową i dostosować wyświetlany obraz w odpowiednie miejsce na ekranie.
Ustawienia pilota. Możemy ustawić projektor tak, aby można było nim sterować tylko z poziomów przycisków na obudowie albo tylko i wyłącznie z pilota. Wygodne, jeżeli mamy zainstalowany ten projektor w jakimś punkcie publicznym typu pub, restauracja i nie chcielibyśmy dawać dostępu do sterowania osobom postronnym, osobom trzecim. Wyzwalacz 12-woltowy. To jest to, co wspomniałem na początku filmiku. Projektor posiada wyzwalacz. Oznacza to, że możemy go sparować z ekranem elektrycznym, kompatybilny również z wyzwalaczem. Ułatwia to instalację. No w momencie, kiedy włączymy projektor, może nam się rozwinąć ekran. Jak go wyłączymy, to nam będzie się zwijał. Dodatkowo, jeszcze jak sparujemy go z kinem domowym, że uruchamiamy jakiś film na wyjściu HDMI zdedykowanym do projektora, no to mamy bardzo prostą automatykę bez wydawania dużej ilości pieniędzy na systemy inteligentnego domu. Opcje. W opcjach oczywiście możemy zmienić język. Języków do wyboru jest całkiem sporo, o ile się nie mylę, ponad 20, w tym oczywiście polski. Automatyczne wykrywanie źródła. Możemy sobie nazwać wejścia dla ułatwienia. Jeżeli mamy pod HDMI 1 wpięte DVD, nazywamy sobie to złącze jako DVD. Jeżeli pod HDMI 2 mamy komputer, możemy sobie to nazwać PC. To po prostu ma nam ułatwić jakby rozeznanie, co mamy podłączone do projektora. Nie wiem, czy jest to niezbędne, mamy tylko dwa wejścia HDMI, a przy dobrym układzie tak naprawdę wystarczy, że podepniecie jeden dobry kabel HDMI i ten kabel będzie z jednej strony miał projektor, z drugiej amplituner i wszystkie wejścia, zmiany robicie po prostu na amplitunerze. Blokuj klawiszy, czyli to, co wspomniałem, możemy ustawić projektor tak, żeby sterować nim tylko z pilota albo z przycisków obudowy. Kolor tła to jest po prostu nic innego jak zmiana koloru, który będzie wyświetlany w momencie, kiedy nie ma podpiętego źródła. Brak, czyli jakbyśmy nie mieli zaraz źródła, to mielibyśmy czarne tło, co momentami tutaj nam niestety przeskakuje. I informacje, ostatnia zakładka. W tym miejscu możemy sprawdzić numer seryjny urządzenia oraz jaki aktualnie dostaje sygnał przez wejście HDMI. Jak widać, podajemy mu sygnał pełny Full HD 1080p, odświeżanie 60 Hz. Sam projektor uruchamia wszystkie filmy tak jak to Optoma promuje, reklamuje w 24 klatkach na sekundę, czyli dokładnie tak jak są nagrywane. Tryb jasności. Jasny oznacza to, że projektor pracuje nam teraz na wysokim poziomie lampy. Jeżeli dojdziecie do zmiany ustawień świecenia lampy, będziecie chcieli zmienić na tryb ekonomiczny, pamiętajcie, że może on być przypisany do jednych z trybów, w którym aktualnie macie wyświetlany obraz i najwięcej możliwości zmian możecie zrobić właśnie w ustawieniach użytkownika. To byłoby na tyle z szybkiego przeglądu menu.
Po lewej stronie mamy Optomę HD27E, po prawej stronie Optomę HD144X. Różnica między tymi projektorami jest zauważalna nie tylko w kolorze obudowy. Optoma HD27E widać nie tylko na papierze, ma więcej kontrastu i więcej jasności. Poziom kolorów gołym okiem jest zauważalny. Optoma HD27E ma po prostu więcej do wyświetlenia. Jaśniejsze partie są jaśniejsze, zachowując tak samo dobry poziom czerni jak w modelu HD144X. Przy wyborze między tymi dwoma modelami nie kierujemy się więc tylko i wyłącznie kolorem obudowy, kierujemy się również możliwościami, jakie oferują te sprzęty. Jeden i drugi, nie da się ukryć, warty jest swojej ceny. Co zrobić, kiedy nie możemy przepuścić długiego kabla HDMI od projektora do amplitunera albo innego źródła sygnału? Możemy użyć system Optoma WHD200. Jest to zestaw nadajnik, odbiornik. Odbiornik jest wielkości paczki papierosów, waży tyle co nic. Podpinamy go kablem HDMI do projektora. Musimy podłączyć również zasilanie. Zasilanie może być pobrane z wyjścia USB. Nadajnik. Nadajnik już jest nieco większy, natomiast równie lekki. I nadajnik posiada dwa wejścia HDMI, jedno wyjście HDMI do podłączenia telewizora oraz wejście na zasilanie. Nadajnik ma funkcję splittera sygnału, czyli wybieramy, z którego wejścia HDMI, z 1 czy 2 ma być przesyłany sygnał i czy ma być przesyłany bezprzewodowo do odbiornika podpiętego do projektora, czy ma być przesłany dalej wyjściem HDMI, na przykład na telewizor. Oznacza to, że mając te same wejścia sygnału dla telewizora i projektora w tym samym pomieszczeniu, nie potrzebujemy dodatkowych urządzeń typu amplituner, który oczywiście byłby wskazany, bo amplitunery napędzają głośniki, natomiast nie potrzebujemy ich tak dokładnie w 100%.
Optoma WHD200 przesyła sygnał Full HD na tyle dobrze, że większość naszych klientów nie odnotowała różnicy, czy jest to kabel HDMI, czy sygnał bezprzewodowy. Na rynku nie ma obecnie żadnej konkurencji dla Optomy WHD200. To naprawdę fajny sprzęt, także pamiętajcie o tym, jeżeli brak kabla HDMI był przeszkodą dla Waszego projektora w domu, no to kupcie WHD200, kupcie projektor i cieszcie się dużym obrazem we własnym kinie domowym. Projektory Optoma. Mnie nie trzeba namawiać do tego producenta. Mają projektory tanie, dobre i drogie jeszcze lepsze. Z tych tańszych to na przykład te dzisiejsze Optoma HD27E oraz HD144X. Bardzo fajne projektory z bardzo dobrym odwzorowaniem kolorów, kontrast na wysokim poziomie. To, co może tam ograniczać, to ewentualnie delikatnie mały zoom optyczny i ewentualny brak lens shiftu. Ale pamiętajcie, to są projektory poniżej 3000 zł brutto. Mając więcej do wydania, możemy mieć więcej. I nawet tylko posiłkując się produktami od Optoma, do wyboru mamy zdecydowanie więcej modeli. Mamy HD29 Derby z procesorem Derby od wyciągania lepszej jakości z każdego materiału. Mamy HD39 Derby, który da nam zdecydowanie większy zoom optyczny i przesunięcie obrazu w pionie. Mamy dalej modele 4K za 6,5 tysiąca złotych typu Optoma UHD 550X. I mamy też model UHZ65, czyli laserowy projektor 4K za 20 tysięcy złotych. Także portfolio Optomy jest bardzo szerokie, a w tym odcinku bardzo mocno polecamy właśnie rozwiązania ekonomiczne, takie jak Optoma HD27E i HD144X. Myślę, że znajdą bardzo dużo zwolenników na polskim rynku. Projektory Optoma, które dzisiaj pokazywaliśmy, należy pamiętać, że pokrywają prawie całą paletę REC 709. Oznacza to, że możemy wyciągnąć z tego obrazu bardzo dużo. Dodatkowo tryby ISF do profesjonalnej kalibracji dzień i noc. Dynamic Black, funkcja, która nam manipuluje moc świecenia lampy, znacznie polepsza kontrast. Czarny jest bardziej czarne, białe jest bardziej białe. Gwarancja Optomy, gwarancja door to door. Jeżeli będziecie mieć jakąś usterkę, gwarantuję, że serwis FixIT błyskawicznie odbierze na swój koszt projektor i bardzo szybko go naprawi. Jeżeli przymierzacie się do zakupu projektora i nie chcielibyście jednak tego kupować w ciemno, dzwońcie do nas, piszcie maile, skorzystajcie z zakładki doradztwo. Dobierzemy odpowiedni sprzęt pod Wasze zapotrzebowanie w określonym budżecie. Radosław Kornacki, Projektory Pro.